Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj idziemy na Nightmare na Yalahar. No i od razu wejdziemy sobie może pod ziemię, jak się uda. Patrzcie, jak tutaj dużo tych Nightmare jest. Tutaj można sobie fajnie podekspić. Tam wcześniej pięćset level expił, a teraz ja. Widzicie, jakie wysokie levele tutaj expią? A ja sobie na lajciku daję radę. O, proszę bardzo. Nightmare rozwalone. Możemy sobie wciskać dalej, o. Trochę trzeba Hara przygotować, żeby więcej miał mocy. Manę mu dodać? O. O, ten to jak szybko, ale one uciekają, to najgorsze, bo nieraz mogę uciec, trochę się wyleczę i będą cię dalej waliły. Dobra, co? O, Nightmare. O, dwa naraz. Ej, bez kitu. Teraz dwa naraz będę solował. Trochę się zdygałem, ale dam radę, co tam? Ja bym nie dał. O, nie, nie walą jakoś super, dwa, aż dziwne, ale już go nie gonię. O, właśnie dlatego. Cały czas tutaj dwa są. A jakby mi trzy wyszły, o, gorzej by było. Już jak trzy. Tamten też mi nie ucieknie, już jest mój teraz. Teraz aby tego rozwalić. No, ale już jest na razie, o, ale szybko zeszedł. Teraz kolejny, o, pięknie. Dobra, manę uzupełniamy, żeby nie było żadnego przypału. Że nie zauważy i many nie będzie, o. Knight Legi, ale farcik, ja dziękuję. Przynajmniej coś wypadło. Fajnie. Tutaj, o, tutaj też jest. Dobra, pokonany. Teraz może do tego domku wejdziemy. O, znowu latają tutaj. Ej, no bez kitu, jakich dużo. Uciekam i walę. No to miejscówka dla Paladyna widać stworzona jest. Na to wygląda. No ale dobra, zobaczymy tutaj jeszcze, co tu ciekawego. Idziemy, czy nie? O, jeszcze tego chcę rozwalić, żeby później za dużo ich nie było. Bo oni się szybko respią. O, teraz to na lajciku, na blisko nawet ich sobie mogę wziąć, taką mam moc. Kiedyś się bym bała, teraz? Dużo shieldinga mam, to się nie boję tam. O. O, ja znowu Nightmare. Ja dziękuję, boję się, że tak będę biegał wokoło i w schody wdepnę. A tu trapik będzie na dole. O, Grim Reaper, o kurde. O, po trzysta coś, po dwieście, mu czterysta coś hicik, no ładnie. No już dedzi, już mi nie daje rady. Kiedyś mnie bardziej ciskał, a teraz tak mi nie może do, dotknąć.
Teraz już nie mają takiej mocy jak kiedyś. Kiedyś to mi pamiętam ciężko było. A teraz, teraz to na lajciku. O, na chwilę na żółtym było, no. Ej, ale ładnie idzie z nim, no już na redziku. Ta, tylko muszę uważać, bo tam teraz na górze ich się narespi, to można zdedzić. A co tam wyżej jest? Ja tu nigdy nie byłem. Uuu. Trochę ich tu dużo, no. Lepiej uciekam, mam mało. O kurde, krytyk, nie no, ole ich doszło. Uciekam. Niech ten pięćsetny sobie expi. Teraz idziemy tutaj na wywerniki. I ogólnie so solóweczkę lepsze zrobię przy okazji. Ale na razie wywerniki sobie pozwiedzamy na Liberty Bay. O, tutaj to na lajciku idzie. Kiedyś wywerny to był przeciwnik dla mnie. A teraz, teraz to na lajciku na nie chodzę. Ale taki wysoki level mam to kurde. sto trzydziesty level to nie tak prosto wbić. Chyba że ktoś jest nałogiem i dużo gra, to prosto, no bo ludzie to dużo takich tibijczyków nałogowców jest, że siedzą tylko i grają na komputerze. Zamiast ładna pogoda pojeździć rowerem, pochodzić, to nie, grać trzeba. Gra to nie wszystko. Jest taka pogoda, mówię, wychodźcie, biegajcie, podróżujcie. Albo w Tibii podróżujcie. <laughs> O. No ale to nie tutaj chciałem iść jednak, to trzeba gdzieś wyżej iść. Gdzie to było? O, ziomeczek nawala sobie. O, ile ludzi tu gra. Nieźle. O, ziom poszedł. O, jednego on bije, jednego ja. Osiołka ma. Ja to nie latam, nie ustawiam sobie tych, tych y, zwierzątek, na których się jeździ. Nie chcę się jakoś ustawiać. Bo to mi znika, ja zapominam, że można w ogóle ustawić. No ale tutaj to sobie pójdziemy, bo tu zaraz solóweczka fajna będzie. Z takim mocniejszym potworkiem. O! Dwa wywerniki. Wywerniki. Wyrmiki. Mówię wywerniki. O, pięknie. No i teraz ciśniemy na dół. O, grzyby wziąłem. Dobre grzyby to są. Tu idziemy teraz na meduskę. O kurde, ale sodziana. A to już jest mocniejszy stworek, no. Taki na nim trzeba uważać. Na razie ja mam wyższy level, to już tak się, tak się nie dygam. Ale też na żółtym byłem. Jakbym miał mniej H P, to na razie już by było. Już by panika była. Ale wiadomo, levela się wbiło więcej H P, to już takiej paniki nie ma. Tego wy też pięćset levele czy któreś i patrzycie, jak ja gram i mówicie, ale nubek, ale nubek. No dla was to nubek, wiadomo, ale ogólnie jak na swój level to sobie radzę. Nie dedam.
No. Aby tak możecie mówić, jak pięćsetny level, tyle H P ma, to czego on się boi? To tutaj dla niego to, to nawet nie ma co chodzić. No, ale zaraz kolejna solóweczka będzie. Teraz sobie pójdziemy na Bonelord Behemocika, o. O, ten to całkiem, ja tylko się na nim mogę eksurować. Eksura nie eksuruje się na nim i wyrobiłem nawet. Nieźle. No to to już słabe potworki dla mnie też są. O, Stone skin amulet. Dobra rzecz. Przydaje się czasem na mocniejsze jakieś monsterki, żeby nie zdedzić. Chociaż ja na takie mocne aż nie chodzę, żeby jeszcze ze stone skinem amuletem latać. O, pięknie. Dowalony został. Trzeba będzie sobie na górę śmignąć, zobaczyć, tylko że ziomeczek tam expi, ale nie będę mu wybijał, tylko o, towarki pozbieram, bo on widzę nie zbiera. Chyba mu niepotrzebne, ja to sobie na górę wejdę, o. Dwa naraz bierzemy. O, te to już ściskają, tu już muszę eksurogran sobie brać. Tu już większy atak jest, tak mana mi fajnie ucieka. O, dobra, pokonany jeden, teraz następny. I ogólnie będę kończył ten odcineczek. Dawajcie dużo komentarzy, że łapek w górę, dla zasięgu te łapki w górę, żeby więcej osób mnie oglądało, bo chcę sobie godziny wbić oglądania, żeby więcej było. No, no i ten, miłego dnia, dobrego obiadu, dobrych schabowych albo mielonych, no i dobrego levela. Trzymajcie się. Cześć!